Cześć, witajcie w Rydze. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Witamy z Rygi. Stoimy na bulwarze nad rzeką Dźwiną. Przed nami figura legendarnego założyciela miasta Rygi, Wielkiego Krzysztofa, mojego imiennika. Za nami rzeka Dźwina, bulwary, jest wieczór. Przyjechaliśmy tutaj dzisiaj z Druskiennik. Niestety po południu padało bardzo, także spędziliśmy popołudnie na kempingu. Teraz wieczorem krótki spacer i od jutra zwiedzamy Rygę. Witajcie w kolejnym dniu. Jesteśmy nadal w Rydze. Dzisiaj wybieramy się na zwiedzanie Rygi. Jesteśmy już po śniadaniu, praktycznie gotowi do drogi na wycieczkę, ale póki nie wystartujemy, pokażemy Wam jeszcze ten kemping, na którym się zatrzymaliśmy. Nazywa się to Ryga City Camping i powiem szczerze, jest to jeden z najsłabszych kempingów, jakie ostatnio widzieliśmy. Toalety są w takich kontenerach e, sanitarnych. Bardzo czyste, ładne, nowe to jest, widać. Także z czystością nie ma problemu. Między kontenerami są stanowiska do mycia naczyń. Jeśli chodzi o prysznice, też są, ale trzeba przejść kawałek za teren kempingu. Tam w tle widać taki napis Showers W C. I to jest w zupełnie osobnym budynku. Zlokalizowany jest drugi węzeł sanitarny z prysznicami. Magda, jak znajdujesz kemping w Rydze?
Nie znajduję kempingu w Rydze. Plus jedyny tego miejsca jest taki, że jest blisko do centrum. W sumie jest to, nie wiem, czterdzieści minut na piechotę. Wygodne dojście. Drugi mały plus, że jest w miarę ciepła woda non-stop. I to wszystko. To czyste toalety w kontenerach, tak, to fakt.
Czyste toalety w kontenerach.
Natomiast to nie jest kemping. To po prostu jest taki parking dla kamperów, dla ludzi w podróży na jeden dzień wpadających do Rygi.
Parking.
I tyle.
Więc jak, poza tym jest drogo, bo mamy ile? dwadzieścia.
Za te, za, za ten, za te warunki jest drogo, bo zapłaciliśmy dwadzieścia pięć euro, w tym jest dwa euro rabatu na camping karta C S I. Normalnie byśmy zapłacili dwadzieścia siedem euro, co za te warunki jest dużo.
Za te warunki jest to dużo yy, i dużo za dużo, tak? Yy, ale jak to wiecie, jest jakiś monopol i nie ma wyjścia, nie ma gdzie stanąć, stajemy tutaj. Mówię, plusem jest to, że na piechotę idziemy do, do, na Stare Miasto. Mam nadzieję, że na dobrą kawę i pyszne ciasteczko.
Znów jesteśmy na bulwarach nad Dźwiną i podziwiamy panoramę Rygi, tej najstarszej części, do której dzisiaj się udajemy. Gdzie jesteśmy? Gdzie idziemy?
Dlaczego pojechaliśmy do Rygi? Bo przyciągnęła nas uroda starówki i słynna ryska secesja. Stare miasto to średniowieczne mury, budynki z czasów Hanzy, kamieniczki tak kolorowe, że oczu nie można oderwać. Znaleźliśmy też słynne koty, które pierwotnie zwrócone były ogonami w stronę biur Wielkiej Gildii, czyli ekskluzywnego klubu dla bogatych Niemców. Nie przyjmowali oni jednak innych nacji. Właściciel domu kotów jakby na znak buntu skierował do nich koty wypięte tylną częścią tułowia. Oni zmienili zdanie, on odwrócił koty.
Dwór Artusa w Rydze? Funkcja podobna, ale to prestiżowy budynek zamożnego Bractwa Czarnogłowych. Samo stowarzyszenie, które niegdyś miało tu swoją siedzibę, skupiało bogatych i nieżonatych kupców pochodzenia niemieckiego. Na parterze i piętrze budynek posiadał pomieszczenia przeznaczone dla spotkań kupców gildii kupieckiej. W piwnicach znajdowały się między innymi składy win, a w pomieszczeniach na poddaszu przechowywano inne cenniejsze towary. Siedziba była symbolem Rygi od czternastego wieku. Niestety wskutek działań wojennych w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku spłonęła i pozostałe ruiny decyzją władz radzieckich wysadzono w powietrze z powodów ideologicznych. Szczęśliwie budynek odbudowano i udostępniono do zwiedzania w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Kamienice Trzech Braci to trzy przytulone do siebie budynki, z których najstarszy, po prawej stronie, pochodzi z piętnastego wieku, ma cechy gotyckie i jest najstarszym zachowanym budynkiem mieszkalnym w Rydze. Środkowy to budowla z szesnastego, a najmłodszy powstał w siedemnastym wieku. A gdzie siostry? Trzeba pojechać do Tallina, aby je odwiedzić.
Idziemy coś zjeść. Hesburger. Spróbujemy.
Pewien jesteś?
No spróbujemy, chodź zobaczymy.
No dobra, to pójdźmy.
Kuchnia regionalna w wydaniu fast food. Sieć nazywa się Hesburger. Wygląda jak McDonald's, tylko łotewski.
Okej.
Magda ma hamburgera. Ja mam mega, a Magda ma e, jakiego? Barbecue.
Wolę McDonald's.
McDonald's lepszy? A brakuje mu coś?
Wszystkiego. Spaghetti.
Dobra, to teraz ja spróbuję. Tak ładnie luta.
Słone.
Przesadzasz. Dobra.
Zawsze musimy zobaczyć miejskie mury. Ale w Rydze zostały one zabudowane przez budynki miejskie. Brama szwedzka została wybita w siedemnastym wieku jako przejazd pod kamienicą. Najlepiej zachowanym fragmentem murów miejskich Rygi jest potężna baszta prochowa. Wykorzystując mur obronny, wzniesiono pod koniec siedemnastego wieku koszary świętego Jakuba, które są najdłuższym budynkiem w mieście. Ryska secesja to ponad osiemset budynków z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku. W mieście mieszkało wielu bogatych kupców i przedsiębiorców, bacznie śledzących trendy w sztuce i architekturze. Kiedy secesja zaczęła być modna, od razu pojawiły się budynki w stylu secesyjnym. I dziś miasto to wielkie muzeum secesji na wolnym powietrzu.
Żegnamy dziś Rygę, jedziemy do Jurmały. Dziękujemy, że byliście z nami w tym odcinku. Y, Oczywiście zapraszamy do subskrypcji i lajków i komentowania filmu. Do zobaczenia w następnym odcinku.